Ze mną Dominik Banach. Dominik otworzył dzisiaj wynik spotkania swoją bramką, dlatego serdecznie Ci gratulujemy. Olimpia Grudziądz to nie był łatwy rywal, szukał swoich momentów i zdecydowanie je miał. Jak myślisz, co przeważyło, że to my dzisiaj wyjeżdżamy z 3 punktami?
Na pewno dobrze weszliśmy w mecz, gdzieś zepchnęliśmy Olimpię od razu do niskiej obrony, co poskutkowało rzutem karnym dla nas. Niestety niestrzelonym, ale gdzieś też w drużynie nas to pobudziło. Poszliśmy zaraz po bramkę, więc to na pewno dało duży oddech dla nas. Na pewno konsekwentnie, tak? Mieliśmy te trzy tak naprawdę dobre sytuacje, które padły golem i z tego na pewno jesteśmy bardzo zadowoleni.
A co padło w przerwie w szatni?
No to, co gdzieś tam powiedziałem, żeby konsekwentnie iść do przodu po kolejną bramkę. Niestety gdzieś Olimpia nas zepchnęła w te pierwsze 5-10 minut, ale przetrwaliśmy ten moment i strzeliśmy bramkę na 2-0, zaraz na 3-0 i wszystko było ok.
Spodziewaliście się, że Olimpia będzie swoje momenty? Byliście na to przygotowani?
Tak, byliśmy na to przygotowani, gdzieś każdy za każdego gdzieś tam pomagał, każdy sobie, jakby odpowiadał na swoich pozycjach, więc dobra robota.
Nawet jak nie do końca szło na boisku, to w bramce pełen spokój i koncentracja. Jak ocenisz dziś kolegę z drużyny?
Nie mi oceniać, ale Teti się spisał bardzo dobrze, także brawa dla niego.
Na pewno było łatwiej walczyć o 3 punkty. Gratulacje jeszcze raz swojej pierwszej bramki w barwach Resovii i gratulacje pierwszych 3 punktów.
Dzięki bardzo.
Jest ze mną Jakub Tetyk również po meczu. Teti, niewątpliwie MVP tego meczu, 10 obronionych strzałów na bramkę. Jak to wyglądało z twojej perspektywy?
No na pewno dobrze wszedłem mecz pierwszą interwencją. Dało mi to pewność siebie. No i czasem bramkarz też musi pomóc zespołowi i cieszę się, że pomogłem dzisiaj moimi interwencjami wygrać.
Zdecydowanie, czy któraś interwencja Cię zaskoczyła, czy byłeś gotowy i zwarty dzisiaj cały mecz?
No cały czas byłem gotowy, zwarty i gotowy, więc nic mnie nie zaskoczyło i trzeba się cieszyć, że dzisiaj tak dobrze zagrałem. No i nie ma też co się zadowalać mocno, bo za tydzień kolejny mecz i trzeba się skupiać na tym, żeby dobrze przepracować mikrocykl i wygrać.
Tak, za tydzień, a nawet już w piątek gramy kolejne spotkanie, więc życzymy Ci takiego samego wyniku. Przede wszystkim 0 z tyłu u nas i jeszcze mam do Ciebie pytanie, które to Twoje czyste konto?
Dziękuję bardzo za miłe słowa, a moje czyste konto to jest piąte w tym sezonie. Długa przerwa była, bo ostatni mecz to z Kaliszem, więc tym bardziej się cieszę, że wygraliśmy i udało się zachować czyste konto.
Serdecznie gratuluję i mam nadzieję, że to dopiero początek.